Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. E, dzisiejszym filmikiem zaczynamy, e, nazwijmy to, zupełnie nową jakość filmów na, na moim kanale. E, no ale po kolei. Już jakiś czas temu kupiłem sobie grabera, ale w końcu jest chwila, żeby go, żeby go podpiąć. E, no to sprawdzimy, czy będzie działać na moim kompie, pewnie nie. A jak nie podziała, no to zobaczymy na lapku z Windowsem. Urządzenie kupiłem z Mediatecha, model M T cztery jeden sześć dziewięć. Nie znam się na graberach, ale to jako tako miało opinię gdzieś tam dobre wśród użytkowników. Nie było za drogie, więc sprawdzimy sobie na tym urządzonku. Dobra, pudełko na razie na bok i podłączamy. Wkładamy do U S B. Windows dziesięć powinien to chyba wyłapać od razu. Teraz wypinamy kable z T V-ka i będziemy podpinać do grabera. Jest płytka, więc nie będziemy szukać w internecie. Zobaczymy, co jest na, na C D-ku. Dobra, e, odpalimy sobie menadżera urządzeń w Windowsie dziesięć. Zobaczymy, czy nasz graber jest, e, poprawnie zainstalowany, czy nie ma jakichś błędów ze sterownikiem. Jest jako aparaty fotograficzny i jest tutaj zainstalowany bez żadnego wykrzyknika, bez znaka zapytania i informacja, to urządzenie działa poprawnie, więc spoko, wszystko będzie działać. Odpalamy programik, który był dostarczony na, na płytce z Mediatecha. E, sprawdzimy sobie, czy wykryło, e, naszego grabera. Tak, jest wykryty graber, jest wykryte też źródło sygnału, e, na tym graberze, więc powinno wszystko działać bez najmniejszego problemu. E, dobra, tu mamy temat załatwiony. E, zobaczymy sobie jeszcze w O B S-ie, czy tam będzie podobnie bezproblemowo. Tak, włączony O B S-ik, wybrane zewnętrzne źródło i jak widzicie, jest już podgląd z Atarynki. Włożony kartridż i uruchamiamy gierkę mister Robot.
Także moi drodzy, od dzisiaj wszystkie filmy będą już nagrywane na graberze, czyli skończy się problem gubienia ostrości, niewyraźnego obrazu czasami, złych kątów i tak dalej, i tak dalej. A w dalszym ciągu będę wierny swojej idei nie grania na emulatorach, tylko będę ciupał na atarynce, joystickiem, ale będzie po prostu lepszy obraz i, i lepsze te filmiki będą. Mam nadzieję, że będą się podobać. No i standardowo łapka w górę, a ci, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, zapraszam, by to zrobili. Na razie.